Fajną. No taka może być. Skina już mam, ale tutaj nie widzę, bo mam tutaj ustawionego kolorka. I jesteśmy na Bedwarsach, ale zapomniałem zmienić Bedwarsy, bo sobie grałem. Idziemy na Bedwarsy solo. Albo dwoje, albo czwórę. Daj czwóry, dobra, idziemy. Idziemy na czwórkę. Czemu by nie? O, jest fajnie, dużo osób, już startujemy. No. Więc widzimy się już na ręce. A ja mam nadzieję, że słychać tę muzyczkę, jak coś mogę najwyżej w następnym odcinku podgłośnić. Dobra, startujemy sobie. Laga dostałem. Łe, lag. Co to jest? <laughs> Co to jest? Co to jest? No już mam and. Czekaj, mam tu widać? Widać, dobra, fajnie. To była... Yy, ja już sobie obuduję. Czy mnie odrzuciło? Co? Czy mnie łóżko po prostu same z siebie mnie odrzuciło? Dajcie mi złoto. Jakby się pytał, czy mam od razu żelazne ten. Spodnie, buty, to jest taka klasa, że po prostu za dziesięć tysięcy monet chcesz od razu te rzeczy. Dobra. Kupuję sobie coś tego Smurfa. Ja nie wiem, jak go nazwać. Śmieszny. Lag. Dobra. Teraz złoto sobie schowam. Pyk, dobra. Dobra. Dobra, idziemy. Tylko gość jakiś most, most robi. A jest pod dwójką mam. Taki przyzwyczajony. Gość jakbyś nie mógł normalnych schodów robić. No i fajnie. I trzy i pół serca mi spadło. Czekaj, czerwoni mają? Nie ma ich, dobra. Patrz, tam dziura jest. Dobra, żółci tutaj. Do żółtych się przejdzie. Mam nadzieję, że mnie szybko nie rozwalą. Tam są mursy. Co tam? No i fajnie, jak tam są mursy. To elo. Aha, no tak, to, to ja jestem żółty. Zapomniałem. No Jezu, idź swoje tego teama ratować, kurde, ja chcę iść do was. W tym morsy do... Ten. Do żółtych wlecieli. Nie! Serio to nie było mostu? Ech, jak to ja zawsze muszę spaść. Normalne.
Gdzie zawsze spadam? Zawsze będzie i jest. Coś tam morskim nie wyszło, to kurde rozwalenie gra. Czemu tu trzy teamy do góry się podbudował? No Jezu, jeszcze więcej mi jeszcze zabrało, no ja nie mogę. No kuźwa, nienawidzę tego mostu. Poprawcie to kurde, debile kurde, zbudowały jakiś głupi most. Tak, ciebie też mówię. No i dawaj złoto. Sobie wezmę. Ty, morski, wypadł mi stąd. Wiem, że mamy beznadziejny most. No, ta, ta, tak fajnie, łapką mnie będziesz bił. O, dzięki ci mordo za most. Jezu, dzięki chłopie. Dobra, teraz ja spróbuję też tych wbić. Przychodzę na czacie, nie podoba mi się takie pisanie na czacie. Ja mam żelazną zbroję. Czy panie pana coś nie porąbało? Ile pan mi życia zadał? Jeden kro... Cek. Gdzie tu już jest łóżko? Łóżko jest, kurde. O, idealnie będę miał nasz żelazny kilof. I sobie tak zrobię. No jest też byłem kupiłem. No chłopie, nie zabieraj mi, masz złoto. Jednego złota nie potrzebuję. Ale fajnie, bo na morski budował przejście. Też, jaki wypad stąd. No dawajcie, no, dawajcie, no. No chodź. No chodź. No to nie, nie to nie. Ła! Jaki, jaką mnie uderzyła? Dobra, już ci policzyć, ile razy spadłem, bo już na pewno będzie ich dużo spadków. Dobra. Teraz straciłem żelazny ten kilof. To jest słabo. Dobra, idziemy. Ten, co se stoi, nie wiem, co robi. Zapomniałem, że ja pod trójką nie mam wełny. Te morski. Chodź, se killa sobie nabiję. Dobra, to ja żółty przy okazji. Na siwcie do nich sobie.
A co za nietoperzy? Rozwalę! Nie rozwaliłem, kurde. Kolejna próba i kolejny dead. W ogóle jakiś nietoperz mi tam rzucił. Nie wiem, o co chodziło z tymi nietoperzami. No, osiem, aha, mam dziesięć. Żółw złoto. Kolejne złoto nie chcę, kurde, ile tego złota jest, niepotrzebne mi to. Dobra. Kup sobie kill off. No nie zbierasz to nie. Dobra. Idziemy po tych krzywych schodach. Jakiś typ, nie wiem co robi. Czemu oni mają ripa, <laughs> tak szybko dedli. Ła, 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 ła. To kurde, go w ogóle <laughs> uderzyć nie mogłem. A tu jak się biją, o, twarzoczka jak to wygrał. Dobra. Dobra, bierz złoto, nie potrzebuję. Ja chcę tylko rozwalić żółciaków. Jest, wyszłam pod trójką, bo jestem przyzwyczajony pod trójkę. Co za mosty? Czerwoni mają najładniejszy most. Prościutki, nie jakieś wygibasy. Siup, jakby tu najmniej obrażeń. O, dobra. Dawaj morski, idę z tobą. Nie, tu shift. Łe, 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 łe. Nie, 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 nie. Naprawdę? Serio? Myślicie, że nam już ten nas nie zaatakowali. Tylko ci mają kurde żelazne itemy. Ja dawaj to złoto kurde, dawaj całe złoto kurde, ja wszystko. Ej, dwa. Czemu nie wiesz, złoto zamiast sobie zbierać, na mieczyk kupić? Czekajcie. Nie, nic nie robiłeś. Mm, Afryki, dobra. Stał jak głupek, kurde, gościu. Rozwalił? Co, co tak szybko? Pół serca to ci próbuję nawalać. Zajmij ich jakoś. Siup. Nie, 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 no kurde, tak to jak się spieszysz. Kurde. Nie zauważyli mnie, no.
Normalne. I wełna. W ogóle to mnie patrzy, co oni tam, sam zerkam, co oni tam piszą. Koła się. Ja ja ściankę zrobię i trzeba mi zrobić, nic mi nie zrobisz. Sio, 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 sio. No patrz go kurde uderzyć. Co to jest za kurde, mnie nietoperzami rzucają. Ty, ale bez nietoperzy, dawajcie. Atakują nasz... No, spod któryś. No, to na, nasi. Ten skakać nie umie. Jak ja. Pewnie z obrażenie zdało. Ej, mam laga czy co? Nie wiem. Chyba. Nie, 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 nie. To jest rzutek. Ła, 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 nietoperze zaś. No ja nie mogę. Cały ich team ma nietoperze. Witam się. Skąd macie te nietoperze? Szczerze wam powiem, że pierwszy raz takie coś widzę. Nie wiem, dziwne to jest dla mnie. Czarna magia. No i zasilmy krzywym mostem. Czasem mam wrażenie, że po prostu sobie zatrzymuję film, a że już tak naprawdę się nie zatrzymuje, więc dosyć śmiesznie. No nie no kurde, no go uderzyć nie mogłem. Chamstwo w państwie. Nie wiem, ja się idę na diaksy, ja się boję, mam was gdzieś. Mam gdzieś emeraldy i się z wami żyć nie da. Nie wiem, idę, idziemy na diaksole. A to gdzieś. Już blisko jesteśmy diaksów. A jeśli się... Dobra, jeden leży. Drugi leży. Ła, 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 ja leżę. Dobra. Widzimy się w następnej rundzie. Patrzcie, przyjaciel mój. Kuba lol. Co, Smurfie? Gdzie mój... Patrz, mój koleżka, cześć. Cześć, to też mój koleżka, bo ma koronkę, ja też mam na moim nowym skinie koronę. Ty co, kurde, diable, kurde, nie wiem, takiego bas. Mam coś takiego podobnego skina, tylko to oko jest podbite, takie mam, tylko, tylko w tym podobnego mam skina. Halo, żyjesz, pan?
Niebo. Ziemia, niebo, ziemia, niebo, ziemia. A, panikować, bo łóżko, bo łóżko, bo łóżko, a łóżko, uciekać. O co chodzi z tymi sercami? A, już wiem, wiem kogo mają w teamie. Tego gościa, tego gościa. Kurde, jak masz tutaj serduszka. Tego gościa, cyborga i tego gościa. Na stówę, tak działa. Zobaczymy. Ej, no fakt. Czekaj. Nie, jednak nie. <laughs> Trudno, wydawało mi się tak. To już sobie pozbierałem trochę złota. Nie wiem, jak sobie zbieram na mieczek, to sobie, kurde, pojem na diaksole. Mam gdzieś tego teama. Ich pewnie już, już na emeraldach i pewnie jak z tymi już żółtakami było, że już, już diaks przyjęte. I w ogóle się emeraldów nie dało zebrać. Dobra, więc kupię sobie, kupię sobie jeszcze wełny. Dobra. A ludzie, no bez jaj, naprawdę. No to ja idę na drugie. A ty, gościu, obuduj wyrko. Możemy tak się umówić? No chyba tak. Aha, poszedł tylko po emeraldy, żeby pułapki kupić. Emeraldy. No, teraz dobrze powiedziałem. Ja tam wolę ochronkę kupić albo szepnę, jak będziemy stać. Te, co mnie pan tu podkopuje? Jaki gość mnie tutaj próbował podkopać? No, idź, habidla. Buduj się, nie mam wełny. Buduj się. No buduj się. Ej. Muszę teraz od nowa nagrywać teraz. Ja muszę przy... Udawać jaksy! Kurde, no zabrała! No co za baba. Ja ci idę drugie zabrać. A co to za mury, kurde, wojenne? No. Jezu. Fajnie, ja sobie mówię, se wskoczę, a tu dupa. Postawiła mi kloca, kurde, wielkiego, no i co, i spadam z ciebie. No tak widzę, że morscy atakują zielonych. Zieloną kaszankę. Dobra, dajcie mi jeszcze diaksa. O, już żółty, żółtaki nie mają. Yy, łóżek. Łóżka. Łóżek. Ale te efekty są beznadziejne. Bo takie widać. Aha, ja miałem na normal, dlatego miałem taki mały ekran. <laughs> Dobra. Nie, jeszcze pięć sekund. Dobra. Trzy diaksole. Uciekam. Brown.
Chłopie, nie rób jakichś kurde murów, które są beznadziejne, tylko buduj wyro. Zabiera ci złoto. <laughs> To sobie odłożę. No bo dawaj siedem. Sobie kupię źle. Fajnie, nie wziąłem tego złota. Siup, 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 jakieś tam wełnę na wszelki wypadek. Zobaczycie jak sole. No co ten pedał robi? Stworzył jakiś wielki kurde bele mur. A teraz kurde. Nawet nie wiem, gdzie on jest. No dalej ten mur, mur buduje. No i zieloni już nie mają, to tak mur sobie rozwalają. Zaraz samo buduję te wielko, naprawdę. No i trzeba to zrobić. Kurwa, szybko! Typie, coś atakują, a ty kurde, mi łóżka nawet nie mamy obudowanego. Może nie znam tego triku. O, dziękuję, podrzuciłeś mnie. Jezu, jaki idiota. Naprawdę, przez tyle czasu on tylko zrobił mur. Co mi z tego, że wróg wszedł na twoje terytorium? Dobra, pół serca mu tak zostało. Patrzmy jakieś emeraldy. I nic nie miałem, no. Nic nie mieć. Typol zbiera diaksy, no nic jeszcze nie kupił. Kurde nie, dawajcie mi coś, bo naprawdę tak to... O Jezu, coś kupił, nie wierzę. Ciekawe, czy obuduję teraz. Kim co kupił. Nie wiem, postawiaj beton, kurde, cokolwiek, a potem się zajmiesz tym klocem, którego ty chciałeś postawić. No nie endstone'em, end... Endstone sobie potem postawisz. Spróbujmy terakotę rozwalić. Cię zabiję. Zjem cię za to. Jej, gościu kupił chociaż sharpnessa, chociaż tyle. Czy on tutaj rzuca? Pantofel. No nie no, zaś kurde, tutaj T N T wysadzi jeszcze. No są dupę, jak ma tutaj T N T wysadzać. Mnie bez, bez powodu by się tutaj nie budował górą. Ła, co mnie rzucasz? Ej, spadłem jeszcze. No i co ten morski odwala? Spadł, dobra. Dobra, nie ma go. Dobra, dajcie mi iść na diaksy.
Ja sobie poczekam do duchów. Już mamy... To, to gdyby nie... Ten typ... No kuźwa, nas nawet chwili nie dadzą nakupić coś, kurde wiele, no co za goście, no. Nie wiem, czy iść, czy nie iść, bo mam sześć diaksów. Idę walić. Można ochronkę dwójkę kupić. Serio deadnął. Ale nie przy, że wróg wszedł. Dobra, idę tam na sklep, go, klep go, szybko, kurde, typie, wytrzymaj. Szybko, ochronka dwójka. Stun. No chodź tu! Typie! Co za typol, no. Kurde, nie dosięgłem. Dobra. Dawaj klep, bo nie gadaj, że go nie porobisz. Jezus Maria, nie bądź jaki debilem. On jest za murem! Gdzieś tu był. No i gdzie on jest teraz? Serio na dachu siedzicie? No jaki pocisk tam robił, no? Dobra. Pokonani. <laughs> Dobra. Ja sobie kupuję w sklepie, a tu już typol przylazł, no. Musimy się jakoś wytrzymać. Ja tak. Nie pamiętajcie mi, kurde. T N T trzy. Nie wełnę. Szyb, szyb. Trzeba im wysadzić ten mur, mam nadzieję. Pierwszy raz na tym tam. Kur... Ła, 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 T N T postawiam. O nie, one nam tylko rozwali. To T N T jest bezużyteczne, naprawdę. Ła, wypadł stąd! Co robisz? Pół serca masz. Co mnie pijesz? Ten telefon wełnę się rozwalić. Nie, dobra. Serio musimy czekać, aż wszystkie łóżka nie są, nie będą zniszczone. Mają kilo, trzeba dużo wełny, budować dużo wełny. Wełną budować to szybko, kloca z wełny robić, bo nie mają nożyc. A to morski, kurde, jak ja tych kolorów nie rozpoznaję. Czasami.
No i zaś kolejny wjeżdża. No dwóch jeszcze tu wjechało. No pół serca ten ma. Ten ma dwa serca. No i nie mam łóżka. Uff, troszkę uderzył. To miał zaś narzędzia. Czy na chwilę nie możesz odejść, naprawdę. No daj mi. No. Tutaj, kurde, betonem. Czekaj, czekaj, bo tutaj typol idzie, kurde, wielkiego kloca, kurde, zrobić tego betonu. Zostaw T N T. Ła, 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 ła. Kiedyś tu wleciał. Ła, klepa. No i rozwalili mnie. Zresztą tak długo nie wytrzymamy, jak oni w, w kółko będą tutaj rozwalać. Typol jest w środku. Ja go uderzyć nie mogę. Dobra. Jezus Maria, no. No i wytrzymać z takimi gośćmi. To jest wszystko będzie trzeba team obudować. Yy. I tym team, co teraz buduję. Żeby nam tutaj nie wysadzili nic. Jeszcze drewno też. No kurde, miałem drewno przez ciebie, no straciłem. Aha, robię dobra. Dobra, widzimy się w następnej... Dobra, nieważne. Ja się nagrywa w ogóle, bo już nie wiem. Dobra, <laughs> nagrywa. Podgłośniałam trochę. Siup. Co? Co? No, daj myślałem, że nic. No była... Mamy jabłka, po prostu się tak cieszę, że po prostu się spierdziałem. Nie mam nadzieję, że ona chociaż obuduje. Nie powiedzcie, że obuduje ktoś. Czy on zawsze ja muszę być budowniczym, no. Jezus Maria. Normalne. Nikt nie lubi budować. Jak on ma już ochronę? Czy, czy on ma ciernie? Ej, to jest niemożliwe, że już ma ochronę. No, mówiłem. No dawaj. No i spadłeś. Przykro mi. No, dzięki morski. Dzięki morski, pójdę sobie do was. A nie, bo jednak macie obudowane. Elo, ale nie mam łóżka. <laughs> Czemu ktoś tu postawił kloca? Dobra, doskoczyłem. Uciekać, ratuj się, kobito. Dobra, to to.
Kurde. W sklepie kasz. Nie, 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 no i dupa. Widzimy się w kolejnej rundce. Naprawdę coś nam, coś mi dzisiaj nie idzie. A zresztą mam głupalów, który nawet łóżka nie umieją obudować. czterdzieści sekund. trzydzieści sekund. No i dwadzieścia i teraz tak myślę sobie potem po tym filmie nagrać, żeby mieć na zapas. Dobra, już sobie przeczekamy te piętnaście sekund. Dobra. Cześć. Co by tu nagłać? Może mówię, serii. Raz wyszła, ale miniaturka była słaba. Chyba jak wszystkie. O, dawaj, o, fajnie, mamy jedno złoto jak zawsze. Czemu nie mamy M plus plus, ko V I P i V plus i M V P? No i biedny ja, który nie ma żadnej rangi. Hello. Dobra. Czerwoni już nie mają łóżka, bo wyszli. Już nie był sam. Mm. Podajcie mi na mieczyk. No jeszcze jedno potrzebuję. Trąba, jeszcze mieczyk. Nie stać mnie, no to, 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 to już nie moja wina, że mnie nie stać. No Jezu, kurde, czemu zawsze jak ja chcę przejść, to muszę postawić kloca jakiegoś. Rzuć już nie mają łóżka? Albo mi się nie wczytał. Nie mają budowanego, dobra. Nie idę tam. Elo. Yy. Zostaw mnie. No. A ja sobie poczekam na emeraldach. Mnie tu nie ma, co nie. Sobie ściankę zrobię i nie widzicie mnie, bo sam został na shifcie. No i sobie po, poczekam na zbrojkę. Dobra, już leci. No, mamy emeralda. Aha, zieloni już nie mają. Ja poszedł do żółtych, ale no. Jak jest tam czterech, to ciężko. Ła, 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 co on tak klepie? No to trzy emeraldy. Chłopie, czekałem te emeraldy, a ty mi zbierasz? Tak być nie może. Idę do nich. Ty typie, wypadł mi stąd. Kurwa, co za sąsiad. Ja sobie tu poczekam. Jeszcze buduj. No elo, jesteśmy tu.
<laughs> O, dzięki za dwa diaksy. Mordo. Dobra, dziękuję, elo. Dobudowali się do nas? No, fajnie. Mamy teraz przynajmniej dość jedną diaksy. Możemy ochronkę kupić. To była pięć? Nie, pięć, pięć. siedem, a nie pięć. Nie no, resztę bo zabieram. Dobra. Tam jak się klepią. Tylko ja mam żelazną zbroję, więc ciężko byłoby mu wygrać ze mną. Nie, o dobra, doskoczyłem, aleluja. Dobra, skupię żelazny mieczyk. Ulepszenia, ochronka. Żelazny miecz wall. Macie pyk, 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 pyk. Dobra. A żółty zaś tu leżysz? No co, jesteś obity. Coś ci nie wyszło. <laughs> Wiem, co on chciał zrobić. No jest dwa złota. Jeszcze będziemy mieć szypnę, co? Gość tam u góry wjechał. I dobra, fajnie. Nie, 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 nie. Nie. Myślałem, że skoczę. No ale nie doskoczyłem. Kurde, nie doskoczyłem. Ja nie mogę, nie doskoczyłem, no. Przepraszam. No co robisz? No. No. Tylko ja to mogę zajmować. Aha, ja mam to. Mam gdzieś tego żółtaka, idę sobie do nich, bo tak dednę i tak bym dednął. Ale chcę się zemścić na żółtakach. Chcę się zmieścić na żółtych ptakach. <laughs> X D. Siup. Ej, nie spadłeś. Ale ja spadłem. Dobra. A będzie na tyle w tym odcinku. Ja się żegnam. Pa.